Witam, przedstawiam tutaj gołębie z klasy olimpijskiej standard, samczyki. Jesteśmy dzisiaj na wystawie ogólnopolskiej, sobota, godzina dziewiąta. Przedstawiam tutaj piękne szpaki w klasie olimpijskiej standard, samczyki. Drugi piękny samczyk, szpak. Piękny ptak. Trzeci piękny ptak, szpak białolot. Czwarty piękny ptak. Mocno dyszy, chyba chce mu się pić. Gołąbek kolegi Gosińskiego.
Nie ma wody, nie? Czemu wody nie mają?
Mają wodę, mają tutaj przeniesione do reprezentacji. Następny kolor samczyków, piękny nakrapiany pstry. Kolegi Masztalerza. Następny białolotek, pstry. Następny piękny białolotek, pokaż się tutaj. Podnieś się troszkę, ale nie chce się podnieść. Dawidowicz Jarosław. Następny piękny samczyk. Nakrapiany pstry, piękny gołąbek. Tutaj zaczynamy niebieski mazany, piękny, piękny ptak. Podziw dla takiego ptaka. Łukasz Grzyb. Następny nakrapiany gdzieś tutaj się zamieszał między pstrymi, ale okej.
Mám takú, a ja to nemám doma. Lebo musím mať zabezpečenú, ja som boli
Następny pstry gołąbek.
Vieš, aby mi, mi, mi tam mačka srdcu,
Następny niebieski białolotek.
Máš tam, mám tam aj moje.
Leszek Sebastian Łódź.
Vieš, takže...
Następny gołąbek, niebieski pstry.
Vyše deväťdesiat.
Przechodzimy do koloru niebieskiego. Piękny samczyk, następny piękny samczyk. To są ptaki, które nie dostały się do reprezentacji Polski, bo tylko trzy gołąbki mogą, pięć gołąbków samczyków może się.
Prosimy pilnować swoich rzeczy osobistych, a szczególną uwagę zwracać na dokumenty, portfele i telefony komórkowe.
Następny gołąbek niebieski, następny piękny niebieski ptak,
Uwaga na kieszonkowców. Wystawców prosimy o zachowanie ostrożności i zadbanie o bezpieczeństwo swoich rzeczy na stoiskach.
niebieski,
Ladies and gentlemen, please take care of your personal belongings and pay particular attention to documents, wallets and mobile phones.
niebieski białolotek. Tutaj piękny gołąbek z rogowym dziobem,
Beware of pickpockets.
piękny mazany samczyk.
We kindly ask exhibitors to remain vigilant and take care of their belongings at their stands.
Dariusza Mochola gołąbek. Tutaj piękny nakrapiany, chyba starszy gołąbek, nakrapiany pstry z rocznika dwadzieścia jeden. Karta oceny. Następny niebieski białolotek.
Szanowni Państwo, podczas Międzynarodowych Targów Gołębi Pocztowych Expo Gołębie odbywa się konkurs wiedzowy, w którym do wygrania są wyjątkowe produkty i gadżety.
Nakrapiany pstry.
W konkursie można wziąć udział w godzinach ósma piętnasta. Rozstrzygnięcie konkursu odbędzie się o godzinie szesnastej trzydzieści obok wejścia na Ogólnopolską Wystawę Gołębi Pocztowych w sali wielofunkcyjnej.
Niebieski białolotek.
Formularze konkursowe są do odbioru na stoisku konkursowym w holu górnym M C K. Ladies and gentlemen, the fifteenth International Fair of Racing Pigeons Expo Gołębie will include a knowledge competition about the fair, which gives its participants an opportunity to win unique products and gadgets. You can participate in the contest from eight A M to three P M The committee's decision will be announced at half past four P M to the entrance to the National Exhibition of Racing Pigeons in the multifunctional hall.
Ciemno-niebieski mazanek białolotek. Zaczynamy kolor następny. Samczyki tłowe.
The contest forms are available at the competition stand in the upper hall of the M C K.
Czerwony. Następny piękny czerwony grochowiaty. Następny ptak czerwony samczyk. Tutaj taki rudy, rudopst, rudomazany, piękny ptak. Następny ptak czerwony. Piękna, piękna linia gołąbków. Następny czerwony samczyk. Tutaj mamy takiego czerwono-plamistego, ciemnego, hodowli sitek Roma. Okręg Śląsk Południe. Tutaj taki troszkę jakby delikatniejszy czerwony ptaszek. Tutaj mamy następnego czerwono nakrapianego. Tutaj też przebywa gołąbek czerwony i tu przechodzimy do koloru ciemnego. Praktycznie prawie że czarny ptak Piotra, Piotra Szwarckiego. Okręg Płock, piękny ptak, taki czarny. Następny ciemny gołąbek. Piękny gołąbek. Przepuścicie mnie, koledzy? Dziękuję. Następny piękny ptak, ciemny, nakrapiany samczyk.
No tego, co pan filmuje, to ten to piękny gołąb.
Piękny, no to wszystkie są piękne.
Ale ja mówię, że nasze się nie różnią za wiele, kurczę.
No nie, tutaj są piękne ptaki.
Tylko żeby chciały lepiej lecieć.
No, piękny, ciemny, następny ciemny, piękny ptak. No tutaj się wkradł jakiś czerwony, rudy. Taki piękny gołąbek. Balsam Adam.
Następny nakrapiany gołąbek. Tutaj piękny ptak. Nakrapiany. No tutaj koledzy możecie popodziwiać te gołąbki w klasie standardowej. Ja tam się nie dobijam do reprezentacji, bo tam jest no duża kolejka, może później. Ale tutaj, ale tutaj, tutaj też są nie brzydsze gołąbki niż w reprezentacji, także Polska ma piękne ptaki, tak tutaj koledzy widzicie samczyki takie piękne, nakrapiane. Super ptaki. Następny nakrapiany gołąbek, super. Ryszard Piwowarski. Piękny gołąbek. Tutaj takie niebiesko nakrapiane. Nakrapiany, tutaj odpoczywa taki jakiś gołąbek. Trzylatek, czterolatek. Niebieski samczyk. Tutaj piękny gołąbek kolegi Dominiciak Miłosz. Piękny ptak. dwudziesty pierwszy rocznik. Następny gołąbek. Borowek Arkadiusz. Okręg Białystok. Podnieś się. Piękny. Tutaj jest dopiero piękny gołąbek. Mazany taki ptak. Super gołąbek. Pental Józef Seweryn. Pęta, przepraszam. Następny nakrapiany ptak. Piękny, piękny, ciemny nakrapiany. Tutaj niebiesko nakrapiany gołąbek. Następny nakrapiany. No pięknie się prezentują, pięknie koledzy przygotowali gołąbki do wystawy, super. Pozazdrościć kolegom takich ptaków. Tutaj koledzy widzicie pięknego, ciemnego samczyka. Tadeusz Mas- Mastalerz, Okręg Legnica, dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cena. Następny nakrapiany samczyk. Piękny tutaj, tutaj taki starszy gołąbek. Nie, dwudziesty trzeci rocznik, piękny gołąbek. Tu Paweł. Następny niebiesko nakrapiany. Tutaj piękny niebiesko nakrapiany o jasnym oku samczyk. Tutaj następny gołąbek Zdanowski, Bogusławi Piotr, piękny ptak.
Jaką mają kościec i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, skrzydło.
Tutaj nakrapiany samczyk, tutaj na rogu klatki, niebiesko nakrapiany. Przejdziemy koledzy z drugiej strony. Tu jeszcze jest y, samczyki, ciąg dalszy.
Piękny samczyk, następny niebiesko nakrapiany. Tu już przechodzimy. Jakiś niebieski mazany się tutaj wcis pomiędzy te nakrapiane. Gołąbek, chłopek, koleżanki, chłopek, Agnieszka, okręg Zielona Góra. Niebiesko, niebiesko nakrapiany, następny, następny niebiesko nakrapiany. Paszkot Józef i Sylwek. Następny gołąbek nakrapiany. Hop, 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 hop. Pokaż się tutaj kolegom. Niech cię Polska podziwia. Następny ptak, Bartosz Kubicki, piękny nakrapiany gołąbek. No tutaj odpoczywa, nie chce mu się podnieść. Następny gołąbek, następny. Hop, hop, hop. Stawowczyk Stanisław, to jest z okręgu Bielsko-Biała, znany hodowca. No taki baży lotnik. Następny gołąbek kolegi Głębowski Przemysław. Następny gołąbek Grzegorz Lipiec. Okręg Lublin, wschód Polski, piękny ptak nakrapiany. Tutaj następny nakrapiany ptak Paweł Dąbski, okręg Lublin. Następny niebiesko nakrapiany. Niebiesko nakrapiany samczyk tutaj. Robynek Eugeniusz Krystian. Hop, hop, hop. No tutaj piękny ptak. Jest co podziwiać. Ludzi dzisiaj taki tłum od rana, dziewiąta godzina trzydzieści. Dużo, dużo. Piękna pogoda dopisała. Kolegów się najechało. Koło południa to dopiero będzie. O, tutaj ma kolega pięknego ptaka niebieskiego. Widać telefon do sprzedania gołąbek Szelest Tomasz, Szelest Tadeusz, okręg Leszno, pozdrawiamy. Następny niebieski samczyk, tu jest następny niebieski. No to już będzie plejada niebieskich samczyków. No pięknie te ptaki się prezentują. No tutaj taki troszkę drobniejszy gołąbek. Krzysztof Hołoda, piękny ptak. No ten tutaj odpoczywa. No tak przejdę po tych klatkach, chcę nagrać samczyki. No i później w standardzie nagramy samiczki, kolegom pokażę. No tutaj gołąbek przeniesiony do reprezentacji. Tu jest następny ptak. Niebieski, pięknie się prezentuje. Marcin Kac-, Kaczmarczyk, okręg Warszawa. dziewięćdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt trzy ocena. Następny piękny gołąb.
Tutaj macie koledzy pięknego niebieskiego, tutaj też piękny niebieski, ale odpoczywa na, na papieży. Tutaj mamy takiego ciemno-niebieskiego ptaka, wydłużona sylwetka, pięknie zbudowany. Tutaj gołąb ciemno-niebieski, Burzyński Przemysław. Ocyna dziewięćdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt trzy, trzydziesta trzecia nagroda. Tutaj piękny niebieski samczyk. Tutaj plejada tych pięknych niebieskich standardowych gołębi. Ale te gołąbki też muszą mieć przeleciane ponad chyba trzy i pół tysiąca konkursokilometrów w przeciągu dwóch lat. Piękne samczyki niebieskie. No tutaj mamy gołąbka kolegi Benedykta Jana i koleżanki Doroty.
To ja wiem.
Piękny ptaszek niebieski, tak jakby z, z mojego okręgu. Zobaczcie, jak się przedstawia tutaj gołąbek kolegi Janka, piękny ptak. Przechodzimy do następnego, Leszek Konieczny. To jest znany hodowca z Tarnobrzegu. Z jego piękny gołąbek niebieski, dwudziesty trzeci rocznik. Następ, o, przepraszam, następny gołąbek. To jest z okręgu Tarnobrzeg. Koleżanka Ewelina Konieczna. Piękny, piękny ptaszek. Gołąbek dziewięćdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt trzy setny. No, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Piękne niebieskie samczyki. Tak się tutaj przedstawia ta ekipa. Niebieski mazany, następny niebieski. Najwięcej jest jakby tych kolorów niebieskich na wystawę. No ogólnie tak gołębi tego koloru jest chyba w populacji gołębi jakby najwięcej. O tutaj takie szali mazane. Gołąbek Waldemar Kołodziejczyk z okręgu Warszawa. Taki mazany szali. Następne gołąbki niebieski białolotek. Tutaj też taka pięk, piękny ptaszek niebieski. Kotleszka Artur, to jest z okręgu konińskiego. Kolega lotuje też loty dalekodystansowe. Pozdrawiamy kolega Artura. Piękny jego tutaj ptaszek. Pokaż się tutaj bliżej troszkę. Bo mój okręg Kalisz chyba nie wystawiał gołębi, nie zorganizowaliśmy wystawy ze względu na tą ptasią grypę, także przyjechałem popodziwiać tutaj inne gołąbki.
Innych kolegów. No tutaj taki gołąbek, taki jakby dziwna ta głowa tego gołąbka, ale tak jak gołąbek, następne niebieskie ptaki. Tutaj gołąbek Janecki Bogdan, Śląsk Południe, niebieski samczyk. No tutaj przechodzimy jakby do końca sami, samczyków. Na końcu taki niebieski białolotek. Paweł Żuj, Okręg Opole. Pozdrawiam, dobry lot.